Bardzo dobrze, że jesteście. Popatrzmy na naszych mędrców, którzy przybyli w królewskich koronach, mają jakieś różne sprawy, o których powiedzą nam w kościele. Takie imiona dość egzotyczne, nie? Chyba z Niemiec nie przyjechaliście do nas, nie? Z Rosji też nie, ze Szwecji? Chyba też nie, a z Czech chyba też nie, z Słowacji. Jest was trzech, w każdym z was inna krew. I powiedzcie, skąd przybyliście do Betlejem?
Z Dalekiego Wschodu.
Hmm, dawne kraje.
Niech żyją królowie!
No oczywiście przećwiczone mamy gesty. W takim bądź razie.
A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu. Do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy Maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy Maleńkiego i Maryję
Matkę Jego.
Natury różne sobie. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina. Że Panna czysta, że Panna czysta, Chrystus się rodzi, to swobodzi, anieli grają, króle wita. Pasterze śpiewają, bydlęta klęka, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, na co swobodzi, anieli grają, króle wita, pasterze śpiewają.
Niech żyje dzieciątko! Niech żyje dzieciątko! I teraz jeszcze przećwiczymy
Już się w świecie szerzy, ono pobiegnie i perła cieszy. A proroctwo jego dzwonu już się w świecie szerzy. To smutna Herod sypuje, nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spiesząc. Gwiazda Zbawcy im ogłasza, Nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają stołem niosą.